Jeżeli zastanawiasz się, czy CMF Phone 2 Pro ma wejście na słuchawki, to odpowiedź brzmi niestety nie. Zazwyczaj jeżeli takie wejście istnieje, to jest ono albo na górze telefonu, albo na dole. No ale tak jak widać, jedyny port, jaki mamy, to port USB typu C. Dlatego też, jeżeli mamy oczywiście słuchawki przewodowe, które mają wejście USB-C, no to nie ma tutaj problemu, żeby podłączyć się. Natomiast jeżeli mamy taki oto kabel, no to w takim wypadku musimy korzystać z adaptera, przejściówki bądź czegoś podobnego. Ja mam tutaj taką przykładową przejściówkę, wygląda ona w taki sposób. No i są one całkowicie jakby bardzo łatwe do znalezienia, no i w miarę tanie, więc nie powinno być problemu ze znalezieniem i kupieniem czegoś takiego. Podłączamy nasze słuchawki do takiej przejściówki, no i następnie podłączamy przejściówkę do telefonu. I w ten sposób możemy korzystać z przewodowych słuchawek. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.